Zwróć uwagę też, że ten bunt pokazany na ekranie bardzo często przybiera niezwykle krwawy charakter. Filmy japońskie są niezwykle brutalne i to każdy widz zauważy. Tej brutalności, tej przemocy także jest dużo w brutalnym glinie. Jaki jest stosunek do ekranowej przemocy w Japonii? Bo, bo, bo ona przekracza wszystko, do czego przyzwyczaiło nas europejskie kino.
No tak, no tak, tu myślę, że, że ta brutalność, realizm, ja bym powiedział, czy taki nawet nadrealizm, taki, taki hiperrealizm, no wynika z tego, że, że cała, całe kino japońskie, w tym filmie Yakuza Movies, w tym filmie Kitano, one nawiązują też w jakimś sensie do malarstwa, do, do drzeworytów, które zawsze były pełne, pełne przemocy, pełne krwi, oczywiście.
Scen popełniania seppuku.
I tutaj, jeżeli weźmiemy klasyczne drzeworyty, które obrazują sceny obyczajowe z, z czasu Sengoku, z czasów wojen czy, czy z czasów samurajskich, no to, no to realizm tych scen, te bluzgi krwi, prawda, te odcinane głowy, no jest, jest czymś, bym powiedział, normalnym. Stąd
Czyli te, ta przemoc w pewien sposób już przybiera taką postać, figurę estetyczną, prawda?
tak, oczywiście, tak.
Jest pewnego rodzaju malarstwem. Być może to zachwyciło Quentina Tarantino tak bardzo w japońskiej twórczości, między innymi, bo zwróć uwagę, że Takashi Kitano jest jego mistrzem.
Tak.
On oglądał wielokrotnie film Sonatine, zresztą sam jako dystrybutor sprowadził ten film do Stanów Zjednoczonych i inspirował się wielokrotnie też tymi filmami.
No oczywiście, no Jakubie, no, dobrze wiesz, że istnieją dwie wersje filmu Kill Bill, który w ogóle jest hołdem złożonym kinu azjatyckiemu, w tym filmu Yakuza Movies. I w wersji japońskiej film jest zadedykowany Kinji Fukasaku, prawda?
Mhm.
Najlepszemu reżyserowi, jakiego znam.
Mhm.
<laughs> Wersja europejska, wersja zachodnia y, zaczyna się tym mottem y, zemsta najlepiej smakuje na zimno, prawda?
Mhm.
Więc tu jest, to jest, to jest jak najbardziej, jak najbardziej hołd złożony wielkiemu, wielkiemu reżyserowi, któremu, z którym Tarantino łączy właśnie ta, ten, ten, ta, ta estetyzacja przemocy w jego filmach. Ale chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ciekawą rzecz. Otóż filmy, otóż sceny przemocy u Kitano oczywiście są bardzo brutalne, ale to jest, przynajmniej w tych pierwszych filmach, ta brutalność jest przełamana takim czarnym humorem.
Mhm.
I to są filmy, ja bym powiedział nawet i w jakimś sensie i groteskowe, które, które pokazują, że, że ta brutalność no, tak naprawdę no, czasem jest, jest tak, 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 znaczy nawet i nie komiksowa, ale komediowa po prostu.
Prawie że komiksowa, tak? Mhm.
I, i, i Kitano tu tworzy taką bardzo ciekawą figurę retoryczną, że tak naprawdę w życiu to, co wydaje nam się najokropniejsze, najokrutniejsze, najbardziej pesymistyczne, może również śmieszyć, może być śmieszne.
W, no, przykładem takiej strategii jest dla mnie najwybitniejszy film Kitano, czyli Sonatina, prawda?
Zatem za chwilę zobaczymy jedno ze szczytowych osiągnięć japońskiego kina gangsterskiego, a ja na sam koniec chciałbym cię poprosić o osobiste zapowiedzenie filmu.
Zapraszam Państwa do obejrzenia filmu Brutalny Glina, pierwszego filmu wyreżyserowanego przez Takeshiego Bita Kitano, o którym inny mistrz kina japońskiego Akira Kurosawa powiedział, że jest nadzieją kina japońskiego.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.